Wysiałam pomidory moim standardowym sposobem. Wy też zdążycie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Luzik, połowa marca to dobry czas. Pomidory lubią pikowanie, więc wysiałam je do tacek po mięsie, które skrzętnie kolekcjonuję cały rok na wypadek, gdyby mi brakło. Ziemię do wysiewu jak zawsze mieszam z perlitem i wermikulitem w proporcjach mniej więcej 4 do 1 do 1, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Jako że staram się w tym roku kierować rozsądkiem przy wysiewach, co nie jest proste, uwierzcie, wybrałam sobie 13 odmian pomidorów, z czego 9 wysokich, 1 karłowy i 3 koktajlowe. Po 10 nasionek z każdej odmiany równomiernie rozłożyłam na podłożu, nie za gęsto, żeby się nie wyciągały po wschodach. Każde nasionko docisnęłam do podłoża, a wszystko zasypałam perlitem, żeby zachować odpowiednią wilgotność. Tacki przykrywam przezroczystą pokrywką, można folią spożywczą i stawiam na regale pod lampami. Można na południowym parapecie, chociaż jak zawsze z całego serca polecam Wam zainwestować w lampy. Pomidory lubią kiełkować w cieple, w 23-26 stopniach i zajmuje im to około tygodnia. Później lepiej, żeby rosły w 20 stopniach. Jak będą miały liście właściwe, przepikuję je do większych doniczek, pewnie nie raz. I oto cała historia mojego dzisiejszego osiągnięcia. Dajcie znać, czy Wy już wysialiście pomidory.